Na kozaczka. Dobrze, Adaś, super.
Jesteśmy dzisiaj na Spartakiadzie Fundacji Aktywnej Rehabilitacji, Spartakiadzie dla dzieci i młodzieży. Dla wszystkich dzieciaków jest to trochę ukoronowanie ich takiej pracy, tego co robią w danym roku, tego co robiły w tym roku w ramach projektu, ale też takiej ich ścieżki w fundacji. Dlatego, że ich pierwsza przygoda, pierwszy kontakt z fundacją pewnie nie wyglądał tak imponująco, to znaczy nie miały w sobie takiej samodzielności, pewności siebie i dynamiki. Przeszły dosyć długą drogę i tutaj na Spartakiadzie Fundacji Aktywnej Rehabilitacji mają okazję sprawdzić się, zobaczyć, co osiągnęły. Dzieci rywalizują w kilku konkurencjach, to jest slalom, tor przeszkód, sprint, łucznictwo i bieg długodystansowy, czyli polega to na przejechaniu takiego dłuższego kawałka y, dystansu. Fundacja Aktywnej Rehabilitacji pokazuje przede wszystkim dzieciom, w jakim są miejscu, jeżeli chodzi o swoją pracę nad samodzielnością, ale jest też satysfakcjonująca dla nas, tak, dla osób, które zajmują się organizacją, dla kadry, która pracuje z dzieciakami, no bo to jest dowód, to jest taki klucz i, i owoc i potwierdzenie tego, co tak naprawdę robimy i wspólnie spędzonego czasu i naszych wspólnych wysiłków. Miejsca, które osiągną w poszczególnych konkurencjach, są punktowane i na końcu odbędzie się ceremonia medalowa, uhonorowanie zwycięzców w poszczególnych kategoriach, ale oczywiście nagrody mamy dla wszystkich dzieciaków, bo to, że one tu są na Spartakiadzie, to już jest sukces dla każdego z nich, bo to jest dowód tego, jaką długą drogę przeszły.
Super, brawo, brawo. I uśmiech.